Dzwoni mi mama i pyta, czy działam z tym. Prosiłbym dał na czynsz. Słychać, że cała czynsz. Tak bardzo mi wstyd. Znów leją się łzy. Tak bardzo mi wstyd. Znów leją się łzy.
Moje wnętrze zmarło, nie ma happy endu. 9 lat i wciąż nie ujarzmiłem sztuki dźwięku. Nawet nie potrafię dobrze skompresować bębnów, no bo zabijam połowę transjentów. A poza tym to wystawiam foka w stronę trendów, bo ostatni numer wygenerował 10 centów. Ja pierdolę, ciągle stoję w miejscu. A najgorsze jest to, że doszedłem do late game'u. Mam zepsutą głowę, pora osunąć się w cień już.
To będzie dla mnie trudny czas. Czeka mnie dziś wiele zmian i nie mogę przez to spać, stała praca. Bo odbezpieczone lata lub własna działalność i niepewna sałata.
Być może raczej niewiele zarabiam, radny tworzą nadal. I mimo tych załamań byłem, nie będę to dla was. Jeszcze przyjdzie czas na chaos. Teraz potrzebna mi kasa, więc spadam.
Dzwoni mi mama i pyta, czy działam z tym. Prosiłbym dał na czynsz. Słychać, że cała czynsz. Tak bardzo mi wstyd. Znów leją się łzy. Tak bardzo mi wstyd. Znów leją się łzy.
To moje najgorsze urodziny. Patrzę, przeglądając moje CV. Dobrze, że mnie teraz nikt nie widzi. Lecz niebawem to wyjdzie z jaskini i zmieni się to. Antyspołeczność wygrała i co? Po raz kolejny ja zmierzę się z nią. Kto wygra bitwę, na pewno nie Joe. Znowu będziesz umierał co noc.